Cześć, ja jestem Liduh, a to jest KryptaTV. Jak dobrze wiecie, Legion Cezara jest organizacją pełnymi garściami czerpiącą z historii starożytnego Rzymu. Nie brak w niej odwołań do rzeczywistych terminów, stopni wojskowych czy też postaci. W tym materiale chciałbym opowiedzieć wam, kto lub co było inspiracją dla imion legionowych N P C ów w Fallout New Vegas. Zazwyczaj poza imionami mają oni niewiele wspólnego z pierwowzorem. Co innego sam przywódca. Także będzie nieco historii oraz Fallouta. Miłego oglądania. Lupa. Zanim jednak przejdziemy do głównej części filmu, opowiem wam o psie imieniem Lupa. Moim zdaniem jest to jedno z lepszych nawiązań. Lupa w języku łacińskim oznacza wilczyca. Według legendy to właśnie wilczyca wykarmiła bliźniaków, Romulusa i Remusa, założycieli Rzymu, po tym jak zostali osieroceni. Ich matka była kapłanką Westy. Jako że westalki nie mogły uprawiać seksu, została skazana na śmierć przez zakopanie żywcem. Wersji tej legendy było kilka. Jedna z nich mówiła, że przed śmiercią kobieta utkała koszyk, w którym umieściła niemowlęta i puściła go na rzekę. Z kolei w innej koszyk z braćmi na rzece umieścił kat, który otrzymał rozkaz ich utopienia. Sumienie nie pozwoliło mu zabić niemowląt. Liczył, że tym sposobem uratuje ich życie. Tak czy inaczej koszyk osiadł na mieliźnie. Tam znalazła go wilczyca, która zaczęła karmić oraz chronić ludzkie maleństwa. Jakiś czas później dzieci odkrył pasterz, który wraz z żoną zaopiekował się nimi. Po latach, w tym samym miejscu, w którym rzeka wyrzuciła ich na brzeg, bracia założyli Rzym. Wilczyca była nieoficjalnym symbolem miasta. W Fallout New Vegas Lupa była jednym z psów znajdujących się pod opieką Antoniego. Była już stara, wydała na świat dziesiątki legionowych szczeniąt. No dobrze, do mitów powrócimy jeszcze na koniec, ale teraz przejdźmy do prawdziwych ludzi. Officiorum ab Famalatus było organem legionu zajmującym się handlem niewolnikami. Na holotaśmie potwierdzającej zakup Karli Bun przez organizację znalazły się dwa nazwiska jego przedstawicieli. Marek Skryboniusz Libon Drusus oraz Marek Licyniusz Crassus. Nie pojawili się w grze, zostali jedynie wspomniani. To i tak dużo, ponieważ większość członków Legionu była anonimowa. No i przejdźmy do sedna. Libon Drusus oraz Crassus żyli naprawdę, ponad dwa tysiące lat wcześniej. Marek Skryboniusz Libon Drusus. Był on prawnukiem samego Gnejusza Pompejusza, należał do starego arystokratycznego rodu. Wraz z bratem Lucjuszem zasłynął z tego, że został oskarżony o planowanie zamachu na cesarza Tyberiusza. Senator Firminiusz Catus manipulował nim za pomocą astrologów, wróżek oraz proroctw, dlatego został wmieszany w rzekomy spisek. Przez cały czas cesarz zbierał rzekome dowody winy, zmusił do zeznawania przeciwko niemu jego własnych niewolników, co było prawnie zabronione. Ostatecznie w trakcie próby aresztowania Marek popełnił samobójstwo. Marek Licyniusz Crassus był rzymskim dowódcą wojskowym oraz politykiem, uznawanym za najbogatszego człowieka swoich czasów. Mężczyzna zasłynął ze stłumienia powstania Spartakusa w siedemdziesiątym pierwszym roku przed naszą erą. Sześć tysięcy wojowników pokonanych w trakcie bitwy nad rzeką Silarus kazał ukrzyżować wzdłuż drogi Via Appia. Chodzą głosy, że był zamieszany w tak zwany spisek Katyliny. Wspierał finansowo działania dobrze zapowiadającego się Gajusza Juliusza Cezara. Wraz z nim oraz Gnajuszem Pompejuszem założył pierwszy triumvirat, pociągający za sznurki w końcowym okresie istnienia republiki. Zginął w trakcie walk z Partami. Jego śmierć zakończyła triumvirat i doprowadziła do wojny domowej.
Gaius Magnus. Gaius Magnus był napiętnowanym centurionem Legionu, którego spotkać mogliśmy w wyschniętych studniach po tym, jak na to miejsce spadła bomba nuklearna wystrzelona z rozpadliny w trakcie D L C Droga przez Pustkowia. Centurion zasłynął jako zdobywca osiemdziesiątego siódmego plemienia. Jego przydomek jest połączeniem imienia Cezara, Gajusz, oraz nazwiska Pompejusza, Magnus. Obaj panowie byli członkami triumwiratu. Toczyli ze sobą wojnę o władzę nad Rzymem, którą ostatecznie Pompejusz przegrał. Pompejusza zwano Wielkim ze względu na jego sukcesy militarne oraz polityczne. Znacząco rozszerzył wpływy państwa na wschodzie. O Cezarze jeszcze dziś usłyszycie. Aureliusz z Phoenix. Dosyć ciekawy tytuł dla tak archaicznego imienia. Aureliusz był centurionem zarządzającym placówką Legionu w Zatoce Cottonwood. Odpowiadał za tranzyt niewolników na drugi brzeg rzeki Colorado. Imię centuriona jest nawiązaniem do Marka Aureliusza, rzymskiego cesarza, który zasłynął z reform w dziedzinie administracji oraz prawa cywilnego. Jego panowanie przypadło na bardzo trudny dla Rzymu okres nieustających wojen oraz klęsk żywiołowych, a także intensywnych prześladowań sekt chrześcijańskich. Był cesarzem, ale też pisarzem oraz filozofem. Reprezentował szkołę stoicyzmu. Cato Hostilius. Cato Hostilius był jednym z frumentarii Legionu. Brał udział w przygotowaniach do zamachu na prezydenta Kimballa na zaporze Hoovera. W grze pojawia się jedynie podczas wykonywania zadania Killer z Arizony. Swe imię zawdzięcza Katonowi Młodszemu, z którym poza nim nie ma nic wspólnego. Katon był rzymskim politykiem oraz filozofem, znanym z prawości i uczciwości. Był zatwardziałym zwolennikiem republiki. Podczas wojny domowej stanął po stronie Pompejusza przeciw Cezarowi. Po klęsce w Europie wraz z jego ostatnimi zwolennikami udał się do Afryki. Dowodził obroną Utyki. Gdy po bitwie pod Thapsus klęska Pompejusza była przesądzona, popełnił samobójstwo, nie chcąc być świadkiem upadku republiki. Prawdziwy Katon został również wspomniany przez Arcade'a Genona, gdy ten cytował fragment Farsali Lukana. Bogowie byli po stronie zwycięzcy, ale Cato po stronie zwyciężonego. Anthony. W Fallout New Vegas Anthony pełni rolę opiekuna psów Legionu. Pochodził z plemienia wiszących psów, dosyć mocno zżytego z tymi zwierzętami. Umiejętności wykształcone w trakcie plemiennego życia przydały się podczas służby dla Cezara. Jednym z jego podopiecznych była wspomniana na początku Lupa. Anthony swe imię zawdzięcza Markowi Antoniuszowi, rzymskiemu wodzowi oraz politykowi. Mężczyzna należał do zwolenników Cezara. Początkowo próbował pójść na układ z jego zabójcami, lecz podczas pogrzebu dyktatora jego poruszająca przemowa obróciła miasto przeciwko spiskowcom. Wraz z Oktawianem Augustem oraz Markiem Emiliuszem Lepidusem utworzył drugi triumwirat. Ich wrogami byli mordercy Cezara. Po wygranej rozpoczął walkę o władzę z Oktawianem. Ostatecznie poniósł klęskę. W trzydziestym roku naszej ery w obliczu porażki wraz z Kleopatrą popełnił samobójstwo. Picus. Oficjalnie Ronald Curtis, kapitan Sił Zbrojnych R N K z wieloletnim stażem, dowódca kompanii Bravo, jeden z najlepszych oficerów Republiki, który osiągnął swój stopień najszybciej w historii. A tak naprawdę uśpiony agent, frumentarii Legionu Cezara znany jako Picus. Jego legionowe imię nie jest jednak nawiązaniem do rzeczywistej osoby, raczej do postaci z rzymskiej mitologii. Wspomniałem, że jeszcze do niej wrócimy. Picus był synem Saturna, boga rolników, legendarnym królem Lacjum oraz opiekunem pól i lasów.
Jeśli już przy mitach jesteśmy, pamiętajmy, że ogromny wpływ na rzymską kulturę miała starożytna Grecja. Nie można tutaj nie wspomnieć o Ulyssesie, byłym frumentarii Legionu, jednym z najlepszych w historii, obecnie samotnym wilku. Swe imię zawdzięcza on głównie generałowi Grantowi, lecz Ulysses to także łacińska odmiana imienia Odyseusz. Nosił je główny bohater Odysei Homera, legendarny władca Itaki, uczestnik wojny trojańskiej. To właśnie on wpadł na pomysł, by zdobyć miasto przy pomocy podstępu, konia trojańskiego. Trwająca kilka lat podróż Odyseusza przypomina historię Ulyssesa, podróżującego przez pustkowia, szukającego własnego miejsca w świecie. Odyseusz z mitów chciał po prostu wrócić do swojej rodziny. Ostatnim punktem tego materiału jest sam przywódca Legionu, Cezar. Tak naprawdę nazywał się Edward Sallow i był uczniem Apokalipsy. Zarówno Sallowowi, jak i prawdziwemu Cezarowi poświęciłem osobne materiały, więc jeśli jesteście ciekawi ich historii, to właśnie tam was odsyłam. Cezar jest jedyną postacią z tej listy, która ma dużo wspólnego z osobą, której zawdzięcza swe imię. Pochodzi ono od rodowego miana Gajusza Juliusza. Prawdziwy Cezar był rzymskim wodzem, dyktatorem, jednym z najlepszych dowódców wojskowych w historii. Był członkiem triumwiratu. Sławę przyniósł mu podbój oraz namiestnictwo Galii. Dzięki poparciu żołnierzy udało mu się zdobyć władzę nad Rzymem, pokonując zwolenników Senatu oraz Pompejusza, zamordowany w Idy Marcowe czterdzieści cztery lata przed naszą erą. Mianem Cezar tytułowali się późniejsi cesarze rzymscy, począwszy od Oktawiana, adoptowanego syna wodza. Cezara z gry oraz naszego świata łączy kilka rzeczy, takich jak wygląd, guz mózgu, umiejętności taktyczne oraz charyzma. Co ciekawe, Cezar w grze ma pięćdziesiąt trzy lata, ten prawdziwy zginął w wieku pięćdziesięciu czterech lat. Także wszystko przed nim. W grze niestety nie spotykamy Brutusa, lecz w jednym z zadań to my możemy wcielić się w jego rolę, pozbawiając przywódcę Legionu życia poprzez zdradę przy próbie wyleczenia go z nowotworu. Nie wszystkie imiona legionistów wzorowane były na postaciach historycznych. Lucius, Lucullus, Severus to typowe rzymskie imiona. Lanius w języku łacińskim oznacza rzeźnik. I to tyle, moi drodzy, w tym filmie. Znacie jeszcze jakieś nawiązania? Jeśli tak, to napiszcie w komentarzu. Ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie i do następnego razu. Cześć!